Siema, witam Was ponownie na moim kanale. Odcinek z takich najlepszych karier. Bierzemy teraz pod lupę moją karierę Lechem Poznań. Była kariera Sassuolo. Teraz pokażę Wam, jak wygląda moja kariera Lechem Poznań. Lechem Poznań, gdzie udało się naprawdę osiągnąć fajne wyniki, no bo fajnych używaliśmy tutaj piłkarzy. Przede wszystkim Polacy brali u nas górę. Pokażę Wam teraz, jak wygląda tabela ligowa. W tabeli ligowej oczywiście na pierwszym miejscu Lech Poznań, jak co sezon praktycznie bywało. Legia dopiero na miejscu 10 na koniec sezonu, także naprawdę w odległym miejscu. Teraz może przejdźmy do pokazywania, jak prezentował się nasz skład, bo to było też ciekawe. Sami Polacy na ataku: Tomczyk 76 rozwinięty, Marchwiński 87, Jóźwiak 89, na prawym skrzydle Skóraś 80, w pomocy Moder 8,5, Makowski 8,4, w obronie Sobociński 84, Puchacz 86, na lewej obronie Szot 75, Gumny aż 91, Robert Gumny, naprawdę kapitalnie rozwinięty piłkarz w tej karierze. Na bramce Miłosz Mleczko 81, Mateusz Lis jako rezerwowy 71, Szatka 78, Skrzypczak 7,2, Klub 8,2, Ślisz 7,7, Szczepański 7,4, Szymczak 7,4, Jorge Felix, Dymerski, Mucha, Radani, Ramirez, Dejewski, Michalski, Kamiński i Szymański. To taka nasza była ławka rezerwowych, można tak powiedzieć. No i teraz przejdźmy do sukcesów. Sukcesy były w tej karierze naprawdę spore, możemy teraz zobaczyć. Szczególnie na arenie krajowej wygrywaliśmy wszystko, jak leciało po kolei. 6 tytułów Mistrza Polski, 6 Pucharów Polski, najwyższe zwycięstwo 5-0 z Górnikiem, porażka to 4-0 z Atalantą Bergamo. Rekordowa opłata za transfer to 5700. Pierwszy sezon zakończyć w środku tabeli mieliśmy, wygraliśmy tą ligę, wygraliśmy tak, byliśmy w finale Pucharu Polski, 3 razy menadżer miesiąca, przyszedł do nas Makowski za 900, odszedł Żamaledinow za 910, pierwsze miejsce oczywiście w tabeli ligowej było. Dalej mamy już drugi sezon 20-21, wygrana liga, wygrany puchar, eliminacja Ligi Mistrzów niestety nie udało się przejść, zakwalifikowaliśmy się do fazy grupowej Ligi Europy. I dalej mamy raz menadżera miesiąca zdobytego i menadżer roku niezdobyty. Najwyższa opłata za transfer to Szot, odszedł od nas Amaral za 3600, pierwsze miejsce oczywiście w lidze, 10 porażek w sezonie, czyli całkiem sporo. Sezon 2021-2020, wygrana liga, wygrany puchar, faza grupowa Ligi Mistrzów nieosiągnięta, byliśmy w drugiej rundzie eliminacji, udało się wejść do Ligi Europy, tylko faza grupowa, 4 razy aż menadżer miesiąca, menadżer roku niezdobyty, sprzedaliśmy Gytkiera za 4300, pierwsze miejsce oczywiście w tabeli ligowej w naszym wykonaniu było. Sezon teraz będzie już następny, 2022-2023, wygrana liga, wygrany puchar, Ligi Mistrzów nie ma, faza grupowa Ligi Europy, 3 razy menadżer miesiąca, Arak przyszedł do nas za 9700, pierwsze miejsce oczywiście w lidze. Sezon 2003-2024, wygrana liga, wygrany puchar, druga runda eliminacji Ligi Mistrzów. Weszliśmy do Ligi Europy, skończyliśmy na 1/16 w Lidze Europy, 2 razy menadżer miesiąca, przyszedł do nas Bartosz Ślisz, pierwsze miejsce w lidze, w ligowej tabeli, tylko 6 porażek na koniec sezonu. Sezon ostatni, 2024-2024, 25, wygrana liga, wygrany puchar. W Champions League doszliśmy do fazy grupowej, gdzie zajęliśmy trzecie miejsce i graliśmy w Lidze Europy, doszliśmy do ćwierćfinału, 3 razy menadżer miesiąca, Najdroższy transfer Szczepański, odszedł nas Kostewicz, pierwsze miejsce w lidze. No i to by było na tyle, na tym ta kariera się kończy, bo już więcej po prostu nie mam ochoty grać. Jeszcze może trochę pogram, ale to w późniejszym czasie. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie. My widzimy się w kolejnych materiałach na tym kanale. Na razie, cześć!